Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo chcę opowiedzieć o tym, jak podejmować lepsze decyzje, jak osiągać więcej i jak rozwiązywać łatwiej problemy dzięki wykorzystaniu inwersji. Ja o inwersji dowiedziałem się pierwszy raz od Charlie'ego Mungera. To jest prawa ręka Warrena Buffetta, znana osoba w świecie inwestycji, osoba, która dowiodła przez dziesięciolecia, że potrafi podejmować konsekwentnie dobre decyzje, no i te dobre decyzje prowadzą, do, zaprowadziły ją do dobrych efektów. Więc warto takich osób według mnie słuchać. I Charlie Munger kiedyś opowiadał, że w czasie drugiej wojny światowej służył w wojsku, służył na Alasce i jego rola, był meteorologiem, jego rolą było szkicowanie czy rysowanie map pogody. Tak naprawdę, kiedy się zaczął, na, zaczął nad tym zastanawiać, to jego rolą nie było szkicowanie map, tylko chronienie życia pilotów, którzy tam latali w tych, w tych rejonach. I skoro taki był jego cel, czyli jak ocalić życie naszym pilotom, to on podszedł do tego od, od drugiej strony, zadał sobie pytanie, co musiałbym zrobić, żebym z całą pewnością zabił wszystkich czy prawie wszystkich pilotów, których mam pod, pod swoją opieką. No i jak sobie zadawał to pytanie, to doszedł do dwóch rzeczy. Doszedł do, doszedł do dwóch rzeczy, które gdyby zrobił, to by z całą pewnością doprowadził do fatalnych skutków. Pierwsza rzecz to była kwestia oblodzenia, czyli musiałby nie przewidzieć warunków pogodowych i tak dalej, nie, nie, nie upewnić się, że odpowiednio te samoloty zostaną odlodzone. A druga rzecz to była kwestia paliwa, czyli tak musiałby zaplanować lot, żeby po uwzględnieniu warunków pogodowych, wiatru i tak dalej, wszystkich innych czynników, żeby pilot nie mógł wrócić do bazy i bezpiecznie wylądować, albo gdzieś tam, gdzie doleciał, żeby tam też nie, nie miał żadnego lotniska w pobliżu. Więc e, pomyślał o tym, jak odwrócić to i po prostu tych dwóch rzeczy za wszelką cenę unikał. No i dzięki temu był dobrym meteorologiem e, i z dobrymi tam z efektami przez ten etap swojego życia przeszedł. I potem też tą inwersję stosował, więc tak w dużym uproszczeniu to mnie zaciekawiło. Ma to też swoje przykłady tak w życiu codziennym, w biznesie, o których dzisiaj też chcę opowiedzieć. I tak w dużym uproszczeniu, jeśli chodzi o inwersję, ja tak do tego podchodzę, że zawsze, jeśli masz jakiś duży problem, który nie wiesz jak rozwiązać, to pomyśl o dokładnej odwrotności tego, co chcesz osiągnąć i zastanów się, jakie są najprostsze sposoby, żeby, no, żeby do tego doprowadzić, do tej odwrotności. I potem jak już wiesz, co, jak do tego dojść, do tej odwrotności, to po prostu za wszelką cenę tego unikaj i zrób wszystko, żeby po prostu tego uniknąć. Więc przesłanie ogólne jest takie, że zamiast próbować być bardzo takim wyrafinowanym, czy szukać wyrafinowanych sposobów, czy być jakichś genialnych sposobów na rozwiązanie problemów, po prostu unikajmy głupoty. I jak będziemy unikać tej głupoty, to siłą rzeczy przez w dłuższym terminie wyjdziemy na swoje. Tak? Czasem jeśli ktoś szuka genialnego pomysłu, to w krótkim terminie znajdzie ten genialny pomysł, ale w długim terminie on też się przewróci, bo będzie podejmował duże ryzyka, no i w końcu jakieś tam fatalne błędy popełni. A osoba, która idzie spokojnie i po prostu u-, unika tej głupoty, w długim terminie ma duże szanse na to, żeby, żeby przejść spokojnie przez ten czas. Więc zamiast jedyny, bo jedyny taki najczęściej spotykany sposób, jak atakujemy problemy, to jest frontalnie, czyli jak mamy problem, ok, jak to rozwiązać, jak, do, jak doprowadzić do czegoś. Natomiast inwersja skłania nas do tego, żeby podejść do tego od tyłu i do tego tematu właśnie od drugiej strony podejść i nie myśleć o tym, czego chcemy, tylko pomyśleć o tym, czego chcemy za wszelką cenę unikać. No i to jest ty-, tyle tytułem takiego teoretycznego wstępu. Teraz kilka przykładów z życia, jak tą inwersję można zastosować. Jeśli na przykład chcesz zacząć jeść zdrowo, to niekoniecznie od początku musisz zaczynać od tego, żeby od pierwszego dnia robić sobie sałatkę z awokado i ze szpinaku. To jest duży krok, to może nie smakować, to wydaje się genialne, ale jednocześnie ma dużą szansę, że się nie uda. Więc na początek zadaj sobie pytanie, co byłoby najgłupsze w moim, w tym, w tym przypadku, co mógłbym zrobić. Ja bym do tego podszedł tak, że wylistowałbym sobie dziesięć rzeczy, potraw czy, czy napojów, które są po prostu szkodliwe czy, czy niezdrowe, według tam swojej definicji, każdy ma swoją, ale które jednocześnie lubię i które do tej pory jadłem czy piłem. I po prostu zacząłbym ich unikać, tak? Czyli zamiast od razu wejść na te najzdrowsze jak-, jedzenie, jakieś sałatki, które można sobie wyobrazić, wylistujmy rzeczy, które są niedobrą opcją dla nas i po prostu tego unikajmy. Inny przykład. Jeśli chcemy zacząć zdrowo, czy w ogóle chcemy się lepiej wysypiać, to zamiast szukać jakichś wyrafinowanych sposobów, typu jakichś zegarków smartwatchy, które nam tam pomogą, jakichś aplikacji na, na telefony, które nam będą coś pomagały i tak dalej, to są sposoby wyrafinowane. One mogą pomóc, ale na początek warto zacząć od tych podstaw, czyli zastanowić się, poczytać, pomyśleć o tym, jakie rzeczy na sto procent utrudniają nam sen, utrudniają nam zasypianie i regenerację podczas snu. No i wtedy dojdziemy pewnie do kilku rzeczy typu, że jeśli będziemy ćwiczyć ostro przed pójściem spać, no to będziemy mieli problem z zaśnięciem. Jeśli zjemy ciężko albo wypijemy dużo, na przykład dużo alkoholu, to będziemy mieć problemy. Jeśli nawet nie z zaśnięciem, to na pewno z regeneracją podczas snu. Jeśli naświetlamy się ekranami bezpośrednio przed snem, telefonem, komputerem, telewizorem, tym niebieskim światłem, no to też to nie wpływa dobrze. O tym można poczytać, o tym można przemyśleć, potem sobie eksperymentalnie poeksperymentować trochę i, no i dojść do tego, czy to faktycznie pomaga, czy nie, obserwować się. Więc znowu, zamiast szukać super genialnych sposobów, na, na nie też jest czas, ale zazwyczaj najpierw podstawy i dopiero potem, jeśli tego jest jeszcze mało, no to szukamy czegoś więcej. Inny przykład. Jeśli chcesz sobie wyrobić nawyk na przykład czytania przez godzinę, na przykład między osiemnastą a dziewiętnastą chcesz sobie czytać, to zastanów się, czego musisz unikać w tym czasie. No i jeśli tak do tego podejdziemy, jeśli wyłączymy komputer, jeśli wyłączymy telefon, jeśli zamkniemy się w pokoju sami, czyli też wyeliminujemy innych ludzi z naszego życia na tam jedną godzinę, to okaże się, że tak naprawdę jesteśmy sami w pokoju, nie ma technologii, nie ma internetu i wiele rzeczy nam nie pozostaje oprócz tego czytania. Więc jeśli chcemy tego, tego, ten nawyk czytania wyrobić, to wtedy będzie nam łatwiej, bo nasze środowisko jest już do tego zoptymalizowane.
I nie szukaliśmy jakichś specjalnych czytników, nie jakiejś aplikacji do czytania, jakichś rzeczy ekstra wyrafinowanych, po prostu wyeliminowaliśmy to, co by nam przeszkadzało. Tak samo jest z podejściem do, do skupienia. Jeśli ktoś ma problem, żeby się skupić na jednym zadaniu przez na przykład dwie godziny, to znowu inwersja pozwala nam zadać sobie pytanie, co jest przeciwieństwem skupienia? Oczywiście z definicji dystrakcja, więc jeśli wyeliminujemy dystrakcję, czyli powiadomienia, znowu telefon, maile i tak dalej, to, to siłą rzeczy będzie nam łatwiej się skupić na tym jednym rzeczy, na tym jednym zadaniu. Więc to są naprawdę często bardzo proste rzeczy, które można zastosować i, i właśnie tak od drugiej strony podejść do problemu. Tak bardziej uogólniając, jeśli ktoś chce być szczęśliwy, nie jest, nie czuje się szczęśliwy, to niech sobie zada pytanie, co, jak najłatwiej doprowadzić się do niedoli, jak, jak, co, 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 cię, co cię unieszczęśliwia, co cię doprowadza do rozpaczy. Wylistować kilka takich rzeczy, no a siłą rzeczy możemy wylistować kilka takich rzeczy, bo, bo tego doświadczaliśmy w życiu, no i po prostu staramy się tego unikać. Czasem to jest łatwiejsze, czasem to, to jest trudniejsze, ale sama świadomość, nie zawsze też rozwiążemy problem poprzez, nie zawsze będziemy dużo bardziej szczęśliwi przez unikanie czegoś, ale przynajmniej nie będziemy się unieszczęśliwiać, czyli przynajmniej nie będziemy tego pogłębiać. Więc to jest kilka takich podstawowych przykładów z życia. Natomiast z biznesu, jeśli masz trudnego klienta, takiego klienta, który sieje ferment, robi zamieszanie, straszy rzecznikiem praw konsumenta i, i ogólnie chce to eskalować do sądu, bo jest niezadowolony z czegoś, bo na przykład nie dostał twojego produktu na czas, to zadaj sobie pytanie, co musiałbyś zrobić, żeby doprowadzić to do właśnie do tego rzecznika praw konsumenta albo do sądu. Zacznij, zadaj sobie pytanie, co mógłbyś, jak mógłbyś pogorszyć tą, y, tą sytuację. No i wtedy dojdziesz też do pewnych rzeczy. Ja, ja z doświadczenia widzę, z obserwacji, że na pewno nie warto eskalować. Czyli wszystko, dyskusje, oskarżanie tej osoby, że coś źle zrozumiała i tak dalej, to jest najgorsze podejście, jakie można zastosować, no bo ta osoba natychmiast będzie się bronić. Jeśli, jeśli ktokolwiek atakuje kogokolwiek w przestrzeni publicznej, na przykład gdzieś tam w komentarzach, to najgorsze, co można zrobić, to wejść w dyskusję z taką osobą, bo yy, i oskarżyć jeszcze tą osobę, że coś źle zrozumiała i tak dalej. Taka osoba, jej ego nigdy nie pozwoli na to, skoro ona wyszła z czymś do opinii publicznej i zaatakowała kogoś, to ona w tej opinii publicznej nie może przegrać, bo jak przegra, no to jej ego będzie poszkodowane, więc ona za, za, za wszelką cenę będzie się broniła. E, lata temu, jak jeszcze miałem, czasem się skusiłem, żeby poobserwować jakąś dyskusję zażartą w takich tematach, które są dla ludzi ważne, na przykład o polityce, o, nie wiem, o wierze, o aborcji, o szczepionkach, to widziałem, że jeśli są dwie sprzeczne takie, w takich tematach, gdzie jest duża polaryzacja, i gdzie są dwie bardzo sprzeczne, dwa sprzeczne podejścia, tam po prostu nigdy nie było zwycięzców. Tam zawsze było argumentowanie do końca. Jeśli ktoś zaatakuje cię, to cię atakuje, bo, bo, to, bo taki ma pogląd na świat. Jeśli ty go znowu zaatakujesz, to on zrobi wszystko, choćby miał trzy dni czekać i myśleć nad odpowiedzią, kupić książkę, żeby się doszkolić, to on to zrobi, żeby wygrać, żeby sobie jakby pokazać, że jest. Większość ludzi nie zmienia zdania, więc jak już w coś wejdzie, wejdzie w ten, w ten róg, to po prostu tam będzie walczyć do końca. Więc tak jest przy dyskusjach takich światopoglądowych, ale przy opiniach tak samo. Jeśli ktoś dał złą opinię, to z jakiegoś powodu go coś dotknęło. Poczuł się oszukany, nawet jeśli go nie oszukaliśmy, więc nie atakujmy wtedy, nie eskalujmy tego, po prostu w ten sposób można do, do tego też inwersją podejść, tak? Żeby zastanowić się, co by pogorszyło sprawę. Druga sprawa, jeśli chcesz być efektywny, to wyobraź sobie dzień najbardziej nieefektywny, czyli swój najbardziej nieefektywny dzień. Jak by wyglądał? Wylistuj to. To mogłoby być, że nie wiem, wstajesz późno, zaczynasz od mediów społecznościowych, potem oglądasz Netflixa przez cały dzień. I znowu unikanie tych kilku rzeczy, które w Twojej opinii będą fajne i pociągające, ale jednocześnie głupie z perspektywy efektywności, będzie najlepszą opcją i nawet jeśli nie będziemy super efektywni, nie będzie jakiejś pracy głębokiej przez pięć godzin tego dnia, to po prostu unikając tych rzeczy fatalnych dla nas, ten dzień ma szansę być przyzwoity, a to już jest lepsze niż dzień fatalny. Dalej, jeśli chcesz zatrudnić osobę, to wiadomo, że każdy ma jakiś ideał swojego pracownika i te dobre cechy trzeba mieć wylistowane, czyli czego szukamy, kogo szukamy, jakich wartości u tej drugiej strony. Natomiast możesz, można też do tego podejść od drugiej strony, czyli jakiej cechy, czy, czy pięciu, trzech, czterech, pięciu cech absolutnie nie zaakceptuję. I tutaj sobie możesz wynotować takie rzeczy, które jeśli widzisz kogoś, kto jest niepunktualny, kto nie wiem, nie ma szacunku do innych ludzi, kto nigdy nie czytał książek, nie chce się rozwijać, jeśli masz takie, takie rzeczy, których po prostu nie zaakceptujesz w życiu, to sobie je też warto wypisać. I jeśli taka jedna chociaż czerwona flaga się pojawi podczas procesu rekrutacyjnego, to natychmiast skreślaj takie osoby. To pomaga podejmować decyzje, nie ma tych wątpliwości, ma, no ma siedem dobrych cech, no ale ma też tam jedną, no może byśmy ją przepracowali. Jeśli wiesz, że tego nie akceptujesz i też wiesz z doświadczenia, że ludzie aż tak się nie zmieniają, to wtedy łatwiej po prostu podejmiesz tą decyzję. Skreślamy, idziemy dalej i szukamy właściwej osoby. Także tyle, kilka przykładów. Je, jeszcze może o, ogólnie o zwiększaniu sprzedaży. Jeśli ktoś chce zwiększyć sprzedaż w sklepie internetowym, no to może sobie zadać znowu pytanie od drugiej strony. Co by musiał zrobić, żeby tą sprzedaż obniżyć? No, można by na przykład obniżyć wskaźnik konwersji, można by zmniejszyć średnią wartość zamówienia, można by zmniejszyć ruch do praktycznie zera, żeby tam nikt nawet nie odwiedzał sklepu, a nawet jeśli ktoś by odwiedził i ktoś by kupił jakimś cudem, to żeby na pewno już nie wrócił, żeby ta lojalność była na zero, na zerowym poziomie.
No i w ten sposób oczywiście do takich o-, oczywistych wniosków można dojść. One akurat w tym przypadku niewiele nam powiedzą, czyli co, co mamy z tym zrobić. Nadal nie wiem, jak zwiększyć tę konwersję, więc możemy się zagłębić jeden poziom, zejść niżej, no i zadać sobie pytanie, co musiałbym zrobić, żebym sprowadził konwersję czy wskaźnik konwersji do zera. No i tu będzie już kilka konkretnych odpowiedzi. Na przykład e, musiałbym mieć jakieś błędy techniczne, czyli na przykład na najpopularniejszej przeglądarce, z której korzystają moi klienci, przycisk dodaj do koszyka powinien nie działać po prostu, albo koszyk w ogóle powinien się wysadzać na telefonach, nie, nie funkcjonować poprawnie, nie wyświetlać. Czyli takie błędy techniczne, to one, one by mi praktycznie zagwarantowały. Ale co jeszcze mógłbym zrobić? No mógłbym mieć, sprzedawać produkty, których nikt nie chce tak naprawdę. Nikt nie potrzebuje ani nie chce. I mógłbym nie mieć opinii, albo mógłbym mieć same negatywne opinie. No i kilka takich tematów sobie można wy, wy, wylistować i po prostu unikać. Unikać tego, co fatalne w skutkach, unikać tego, co głupie i wtedy wychodzimy całkiem nieźle, co zresztą Warren Buffett, Charlie Munger udowodnili. I oni mają takie słynne powiedzenie, że niesamowicie to jest jakby nie do uwierzenia, jak dużą przewagę osoba może uzyskać w długim terminie, właśnie konsekwentnie robiąc rzeczy niegłupie, zamiast, zamiast próbować być geniuszem na każdym kroku. Więc na przykład Warren Buffett ma takie dwie zasady podstawowe w inwestowaniu. Po pierwsze, nie trać pieniędzy, a po drugie, nie zapominaj o pierwszej zasadzie. I nie tracąc pieniędzy, masz dużą szansę, że, że je zarobisz, a w najgorszym wypadku ich po prostu nie stracisz. Więc tyle jakby takich przykładów. To jest prosta koncepcja, trzeba po prostu podejść od drugiej strony do, do tematu. Ja bardzo często to stosuję i w życiu prywatnym, i w biznesie. Pomaga mi to czasem, nawet jeśli czasem nie rozwiążę problemu, to przynajmniej wiem, jak go nie pogłębiać i to już jest, to już jest dla mnie coś, więc czasem fajnie jest odwrócić, popatrzeć z drugiej perspektywy, no i widząc ten sam problem z dwóch perspektyw, od przodu i od tyłu, mamy pełny obraz, czy, czy pełniejszy obraz, no i możemy lepsze decyzje podjąć. Jestem ciekaw, jak Ty do tego podchodzisz, czy dajcie znać, czy, czy to jest ciekawe, czy to było, czy to jest wartościowe, czy stosowaliście inwersję lub czy macie jakieś inne sposoby na to, żeby podejmować lepsze decyzje. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli było wideo wartościowe, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, hej!